Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test Mercedesa klasy E Coupe, czyli idealnego zaprzeczenia stwierdzenia, że pieniądze szczęścia nie dają. Znaczy może w niektórych obszarach faktycznie nie, ale w motoryzacji zdecydowanie tak, ponieważ gdyby ten samochód nie kosztował wyjściowo tyle i nie był tak nieprzyzwoicie doposażony, to pewnie tak fajnie by mi się nim nie jeździło, a ta jazda była prawdziwą przyjemnością i o tym opowiem w dalszej części filmu. Startujemy! Nieprzyzwoitość wyposażenia testówki oznacza zamówienie do niej prawie wszystkich poważniejszych opcji dodatkowych, jakie przewidziano do tego modelu, a biorąc pod uwagę, że klasa E stoi całkiem wysoko w hierarchii producenta i że Mercedes jest marką premium, to oznacza to prawdziwy konkret i chociażby w kwestii wyglądu sporo pieniędzy poszło na uczynienie testówki tak ładną, jak to tylko możliwe, bo za 18 630 zł wybrano pakiet wyposażenia AMG zawierający m.in. bardziej sportową stylizację ze zmodyfikowanymi zderzakami czy 19-calowymi felgami, które zresztą w prezentowanym egzemplarzu zostały jeszcze zmienione na opcjonalne dwudziestki kosztujące 6775 zł ekstra. Lakier to też najwyższa półka, bo czerwony design za 6944 zł, a na dodatek zamówiony został tutaj za 3105 zł pakiet Night, wprowadzający przyciemniane szyby czy lakierowane na czarno niektóre drobne elementy z lusterkami na czele. Te wszystkie rzeczy niewiele by zdziałały, gdyby nie miały solidnej bazy, a taką zdecydowanie jest debiutująca na rynku kilka lat temu i delikatnie odświeżona w 2020 roku klasa E Coupe, która prezentuje się moim zdaniem bardzo dobrze, bo łączy w swoim nadwoziu elegancję z odpowiednią ilością sportowego charakteru. Materiałowo wnętrze testówki doinwestowane zostało kwotą niemal 15 tysięcy złotych za jasną skórę Nappa, podczas gdy drewniane wstawki kosztowały skromne 300 zł, ale dobrze się moim zdaniem one kolorystycznie zresztą komponują. Jeśli chodzi o projekt kokpitu, to jest on elegancki, ale też dzięki zgrabnym i opływowym liniom nienudny i naprawdę przyjemnie się w takim otoczeniu podróżuje. Nie trzeba się też w nim przemęczać za bardzo, ponieważ praktycznie wszystko dzieje się tutaj automatycznie i elektrycznie. Na przykład gdy się otworzy drzwi, które swoją drogą nie mają ramek, to podajniki pasów bezpieczeństwa się chowają, aby ułatwić nam wejście do samochodu. Gdy się te drzwi zamknie, to się one wysuwają. Pasy już po zapięciu lekko same dociskają się też do ciała. Jeśli chodzi o fotele, to tutaj też jest pełna elektryka i mówiąc pełna, mam na myśli chociażby pompowanie boczków, regulację długości siedziska, czy nawet przy pomocy przycisku regulację wysokości zagłówków. Fotele są ponadto podgrzewane, wentylowane i ponadprzeciętnie wygodne i są też wyposażone w funkcję masażu i te wszystkie dodatki powiększają cenę samochodu o niemal 10 tysięcy złotych. Przy czym za te pieniądze, na przykład w przypadku masażu, dostaje się rozwiązanie absolutnie najwyższej jakości, ponieważ precyzja poszczególnych stref masujących jest tak duża, że siedząc w fotelu naprawdę ma się wrażenie, jakby za nami była żywa osoba i rękami nam te plecy masowała. Jest to najlepszy masaż, z jakim miałem styczność w samochodzie. Co nie powinno być zaskoczeniem, biorąc pod uwagę wypas testowanego egzemplarza, kierownica również jest w nim regulowana elektrycznie.
Z kolei, aby uzyskać dostęp do drugiego rzędu siedzeń, wystarczy tylko pochylić oparcie, ponieważ fotel już sam będzie podążał we wskazanym kierunku. Generalnie, tak jak mówiłem w testówce, trudno jest się zmęczyć podczas korzystania z niej. Jedynie właściwie operowanie drzwiami wymaga więcej siły, ponieważ naprawdę czuje się ich masę, a przez to, że są one naprawdę długie, to też mogą powodować pewne problemy gdzieś na parkingach. Dotychczas podałem kilka dużych kwot za opcje dodatkowe, ale doposażenie testowanego egzemplarza zdecydowanie na tym się nie zakończyło, bo takie rzeczy jak dostęp bezkluczykowy, kamery 360 stopni, panoramiczny dach, aktywny tempomat, matrycowe światła LED czy większy ekran multimedialny wymagają dopłaty i to nie byle jakiej, bo mówimy tu o kilku tysiącach złotych za każdą pozycję. Część z nich zawrzeć można w pakietach, z czego najbardziej rozbudowany Premium Plus kosztuje 29 300 zł, a podliczając koszt wszystkich opcji w prezentowanym egzemplarzu zbiera się astronomiczna kwota niemal 140 tysięcy złotych. Wyjściowo za to odmiana E300 Coupe kosztuje 257 600 zł, co przekłada się na łączną cenę samochodu, który dostałem do jazdy, wynoszącą około 395 tysięcy złotych, przy czym nie jest to koniec możliwości, jeśli chodzi o zwiększanie ceny tego modelu i aby to uczynić, należy zdecydować się na mocniejszy silnik. E300 oznacza czterocylindrową, dwulitrową benzynę rozwijającą 258 koni mechanicznych, wspomaganą mocą 14 koni z miękkiego układu hybrydowego, co jest trzecią pozycją od dołu w gamie klasy E, tuż nad dieslem 194 koni i benzyną 211 koni. Na drugim końcu cennika obecna jest najmocniejsza jednostka wysokoprężna 400D, rozwijająca 330 koni mechanicznych i kosztująca wyjściowo 333 500 zł, a za topową benzynę AMG E53 mającą 457 koni trzeba wydać minimum 401 300 zł, zatem uwzględniając później jeszcze dodatki, za klasę E Coupe przebić można barierę pół miliona złotych. Najpotężniejsze wersje z dużymi silnikami zapewniają oczywiście najlepsze wrażenia, ale przyznam, że tak realnie do jazdy tym samochodem zdecydowanie wystarczyłby mi układ napędowy z testówki, czyli wspominana dwulitrowa benzyna, dziewięciobiegowy automat G-Tronic, a także napęd na jedną oś. Wynika to z faktu, że klasa E Coupe jest pod kątem charakteru zdecydowanie nastawiona na bycie luksusowym krążownikiem i mnie nie zachęcała do ostrego ciśnięcia na drodze, a także z tego, że te niemal 300 koni i tak zapewnia konkretne i bardziej niż wystarczające osiągi. Tak na przykład prezentuje się w tej wersji sprint od 0 do setki. A w taki sposób od 90 do 140 km na godzinę.
Dodatkowo udanie wypada moim zdaniem kultura pracy testowanej jednostki napędowej, ponieważ podczas spokojnej jazdy i na przykład utrzymywania prędkości pracuje ona neutralnie, bez wibracji ani zwracającego uwagę dźwięku. Podczas przyspieszania jednak pojawia się w kabinie trochę przyjemnego, bardziej basowego pomruku, który nie jest jakoś specjalnie zapadający w pamięci, ale i tak nieźle podkreśla, że pod maską samochodu pracuje silnik o konkretnej mocy. Testowany model oferuje wybór trybów jazdy, co skutkuje chociażby modyfikacją pracy układu napędowego, bo na ustawieniach sportowych skrzynia trzyma wyższe obroty i jest też bardziej czuła na wciskanie gazu, co w połączeniu z dużą płynnością zmiany biegów, nawet mocniej kręcąc silnik, gwarantuje pozytywne wrażenia podczas ostrzejszego przyspieszania. W trybie normalnym również przekładnia daje radę, bo zapewnia zupełnie niezwracającą na siebie uwagi płynność, a także dobrą szybkość i nie wymusza zbyt niskich obrotów, przez co automat nie przymula silnika. Dziewięciobiegowy automat G-Tronic nie jest jednak konstrukcją idealną, bo mam do niego dwa zarzuty i pierwszy to za długie trzymanie wysokich obrotów po wkręceniu silnika bliżej czerwonego pola. Nie jest to za bardzo dokuczające na co dzień, ale trzymanie na przykład 3-4 tysięcy obrotów przez kilka sekund po puszczeniu gazu, i mam tu na myśli czas bliższy 10, a nie jednej sekundzie, jest dla mnie po prostu czymś niepotrzebnym i dziwnym. Drugi zarzut dotyczy reakcji na wciśnięcie gazu w podłogę na ustawieniach normalnych, kiedy to skrzynia nieraz stara się wskoczyć od razu na najwyższe obroty, przez co reakcja jest wtedy zbyt opóźniona. Biorąc jednak pod uwagę, że podczas jazdy na normalnych drogach silnik dobrze ciągnie też od niższych obrotów, a od około 3000 zaczyna się już konkretna dynamika, a takie redukcje skrzynia robi szybko, to poważny problem również to moim zdaniem nie jest. Dla posiadacza takiego auta wizyty na stacjach benzynowych też problematyczne finansowo być nie powinny, ale i tak E300 palił mi całkiem mało, bo na zwykłych drogach pozamiejskich były to okolice 6,5 litra, na ekspresówkach wyniki rosły do 7,5 litra, a przy prędkościach autostradowych do 8,5 litra i podobne wartości testówka zużywała mi w mieście, co przy baku mieszczącym 66 litrów przekłada się na naprawdę solidny zasięg. Podczas jazdy testowanym Mercedesem nie spodobał mi się sposób sterowania nim z poziomu kierownicy, ponieważ mamy oddelegowane do tego płytki dotykowe i niewystające, takie wtopione w te panele przyciski po bokach. Lewą płytką steruje się zegarami, prawą mamy obsługę komputera centralnego, systemu inforozrywki. Jest też na przykład takie sterowanie głośnością. Nie jestem tego fanem z tego względu, że po pierwsze, trzymając kierownicę, jakoś tam kciuk może czasami powędrować, to i zupełnie przez przypadek zmienić jakieś ustawienia. Przyciski mają dla siebie zbyt mało miejsca, no i też bardzo kiepsko to pod kątem estetycznym wypada, ponieważ fortepianowa czerń w miejscu, w którym tak często stykają się różne palce, które nie zawsze muszą być czyste, wygląda po prostu kiepsko. Jest to tym bardziej kiepskie, że przecież w sąsiedztwie Mercedes pokazał, że naprawdę potrafi zrobić świetnie wyglądające elementy sterujące, a tutaj prezentuje się to znacznie mniej przyjemnie.
W pełni elektroniczne zegary w testówce mają imponujący wyświetlacz o przekątnej 12,3 cala i naprawdę świetnej jakości. Oferują one również bardzo dobre możliwości personalizacji. Można niezależnie zmieniać to, co będzie w lewej tarczy oraz w prawej i całkiem sporo jest tutaj różnych rzeczy. Można sobie oczywiście także sterować tym, co będzie na środku. Mamy tam komputer podróżny, ale mogą być też inne moduły, nawigacja, telefon, system audio. Wszystko jest tutaj obecne, bardzo łatwo można tym sterować. Jest też możliwość modyfikacji graficznej. Mamy albo taki bardziej klasyczny styl, albo można sobie odpalić bardziej sportowy, bardzo dopracowane i fajne rozwiązanie. System inforozrywki obsługiwany jest również przez ekran o przekątnej 12,3 cala, mający taką samą szatę graficzną jak zegary oraz podobną logikę obsługi, podobnie przystępną. Mamy tutaj menu główne oparte o karuzelę, można sobie przewijając góra-dół wejść na przykład w obszary tematyczne, to są takie zbiory ustawień, które można sobie tutaj dostroić. Są też elementy ulubione wewnątrz tych najważniejszych modułów. Wszystko jest przejrzyście podane, na przykład wchodząc w ustawienia mamy w formie trochę graficznej i można sobie tutaj łatwo wszystko dostroić, znaleźć odpowiednie funkcje. Wszystkie elementy interfejsu są odpowiednio duże, to wszystko ładuje się tutaj bardzo sprawnie, więc fajne jest to również takie dopracowane rozwiązanie w smartfonowym stylu, do którego trudno się przyczepić. Systemem inforozrywki sterować można albo gładzikiem na kierownicy, z tego praktycznie nigdy nie korzystałem, albo dotykając bezpośrednio ekran, z tego korzystałem rzadko, albo głosowo. Hej Mercedes,
Tak, proszę.
włącz radio. Jeśli nie będziemy wymagać zbyt wiele i rzucać jakichś bardzo zaawansowanych komunikatów, to ta asystentka radzi sobie naprawdę dobrze, ale i tak moim faworytem jest gładzik dotykowy, ponieważ w większości takich codziennych zastosowań najlepiej się sprawdza. Gdy się przyklei kursor do jakiejś ikonki, to ten gładzik lekko wibruje na potwierdzenie, co jest wygodne. Mamy też kilka dodatkowych przycisków. Przycisków nie brakuje również trochę wyżej, one służą do przełączania się po najważniejszych modułach. Jest też fizyczny panel klimatyzacji, jedynie niektóre jakieś aktywności wymagają w nim wejścia do menu, na przykład odpalenie synchronizacji, ale te najważniejsze rzeczy, czyli zmiana temperatury, siły nawiewu, to wszystko jest na przełącznikach, co mi się podoba, ponieważ mamy tutaj naprawdę nowoczesny styl całej kabiny, ale nie jest tutaj zbyt nowocześnie i poza tymi przyciskami tutaj na kierownicy samochodem steruje się bezproblemowo. No i jeszcze mógłbym się przyczepić do tego, że w tym samochodzie nie ma dedykowanych przycisków nigdzie do zmiany piosenek. Jeśli się odpali na zegarach moduł audio, to tym gładzikiem można je zmieniać, ale jeśli tutaj coś będzie innego, no to nie ma takiej możliwości. Na konsoli centralnej, tunelu środkowym też tego nie ma, trzeba wcisnąć tą część płytki, później lewo, prawo zmienia się wtedy piosenki. Nie jest to coś bardzo niewygodnego, no ale wciąż mniej wygodne niż gdyby tutaj na przykład była druga rolka symetrycznie do głośności do zmiany piosenek. Tutaj zmienia się tryby jazdy. Nie jestem też fanem tego, że przy trzech portach USB na pokładzie wszystkie one są w standardzie C, przez co część osób będzie zmuszona kupić specjalnie dodatkowe kable albo przejściówki.
Maska w testowanym Mercedesie jest długa. Jest ona co prawda dobrze widoczna z perspektywy kierowcy i obserwowanie jej jest satysfakcjonujące. Z tymi tutaj przetłoczeniami sprawia takie muskularne wrażenie, no ale wciąż jest długa. O tym nie można zapominać, też trochę tam części jej nie widać, więc wyczucie przednich krańców nadwozia wymaga więcej uwagi i też trochę przyzwyczajenia. Widoczność na boki jest niezła. Do tyłu jest najgorzej zdecydowanie tutaj, ponieważ mamy wysoko poprowadzoną, niewielką szybkę. Za nią znajduje się jeszcze dużo samochodów, więc elektroniczni asystenci są tutaj bardzo wskazani. Dlatego dobrze, że kamerę cofania dostaje się w testowanym modelu na przykład w standardzie, ale żeby mieć pełen pakiet, to znaczy czujniki parkowania 360 stopni oraz kamery 360 stopni, trzeba wydać albo zamawiając tylko je 8496 zł, albo można je wybrać w ramach różnych pakietów. Oferują najwyższą jakość obrazu, jest bardzo ostro tutaj, wszystko dobrze widać. Mamy też widoki różnego rodzaju, szerokokątne, też widać nadkola, co ciekawe nie tylko z przodu, ale również z tyłu. Jeszcze niestandardową rzeczą jest tutaj to, co pewnie już mogliście zauważyć wcześniej, ponieważ specjalnie skręcałem kierownicę, że kamera wraz z tym skrętem się przesuwa. Pierwszy raz się z tym samochodzie spotkałem. Nie powiem, żeby to jakoś zmieniło bardzo sposób manewrowania i go ułatwiło, no ale jest to ciekawy dodatek. Ciekawie działają też czujniki parkowania, ponieważ w ich przypadku nie mamy takich standardowych kreseczek zielonych, żółtych, czerwonych sygnalizujących przeszkody, tylko w inny, bardziej dokładny i fajniejszy moim zdaniem sposób są one przedstawiane. Dodatkowe kamery ułatwiają życie w klasie E Coupe na ciasnych przestrzeniach, ale wciąż nie jest to auto przesadnie przyjazne w manewrowaniu moim zdaniem i poza kształtem nadwozia wpływa na to również niska pozycja za kierownicą i dosyć wysoka z kolei i rozbudowana deska rozdzielcza. No i też oczywiście wymiary tutaj do małych nie należą, bo wynoszą 483 cm długości i 186 cm szerokości. Niskie siedzenie za to pozytywnie wypada w trasie i właśnie na pozamiejskie drogi klasa E Coupe została moim zdaniem stworzona, ponieważ wtedy najbardziej docenić można chociażby oferowany przez nią komfort. Adaptacyjne zawieszenie obecne w testowanym egzemplarzu ma co prawda kilka trybów, ale na każdym z nich taki podstawowy charakter amortyzatorów pozostaje niezmieniony i zdecydowanie ukierunkowany jest on na wygodę i swojego rodzaju płynięcie po drodze. I na sporcie jedynie trochę więcej drobnych nierówności czuć, ale osobiście na ślepo miałbym pewne problemy, aby wskazać, na którym trybie aktualnie jadę, bo każdy kojarzyłby mi się z komfortem. Nie ma co oczywiście oczekiwać tutaj miękkości suwów, zwłaszcza że testówka ma jednak 20-calowe felgi wymuszające cienkie opony, ale pod kątem kultury pracy zawieszenia i takiego poczucia izolacji od drogi, jak na niski samochód, klasa E Coupe wypada świetnie i zdecydowanie mnie nie zawiodła.
Tym bardziej, że takie zestrojenie zawieszenia skutkuje też niewielkimi przechyłami w zakrętach, co gwarantuje bardzo dużą pewność prowadzenia, nawet wchodząc w łuki trochę szybciej, na co pozwala swoją drogą układ kierowniczy, który reaguje w sposób dosyć płynny i bez przesadnej ostrości, ale też nie ma w nim gumowatości i czucie auta jest naprawdę dobre, zwłaszcza w trybie sportowym, gdzie zwiększa się opór stawiany przez kierownicę, który na ustawieniach komfortowych jest jak dla mnie trochę za mały i szkoda, że trybu indywidualnego z poszczególnymi opcjami ustawionymi pod siebie nie można wybrać jako domyślny, aby startował wraz z samochodem. Ustawienia komfortowe z lżej pracującą kierownicą sprawdzają się bardziej w mieście, gdzie też docenić można naprawdę dobrą jak na auto o tych wymiarach zwrotność. Z kolei na drogach szybkiego ruchu za bardzo prędkości w klasie E Coupe się nie odczuwa i wpływa też na to m.in. skutecznie kontrolowany hałas, gdzie nie słyszy się jakichś ostrych, nieprzyjemnych szumów powietrza, ale też jak na auto na tej półce cenowej wyciszenie np. powyżej 120 km na godzinę nie jest jakieś wybitne. W kabinie testowanego egzemplarza znalazł się pakiet ambientowego oświetlenia i to nie byle jaki, ponieważ mamy tutaj masę różnych dekoracyjnych źródeł światła, zarówno tych bardziej rozproszonych, jak również bardziej wyrazistych. Sterować można zarówno ich jasnością, jak również kolorystyką. Można wybrać albo pojedynczą barwę, albo skorzystać z listy przygotowanej przez Mercedesa, zawierającej wielokolorowe kombinacje, której ukoronowaniem jest kolor mix sprawiający, że poszczególne sekcje będą zmieniały swoją barwę na bieżąco podczas jazdy. Wiadomo, że nie jest to propozycja dla każdego, ale biorąc pod uwagę, że można albo te elementy zupełnie wyłączyć, albo ustawić ich kolor na neutralną biel, to każdy znajdzie tutaj moim zdaniem nastrój odpowiedni dla siebie, co mi się bardzo podoba, że nikt tutaj do niczego nikogo nie zmusza. No i podoba mi się też dopracowanie tego wszystkiego, nie tylko tych dekoracyjnych elementów, ale również przycisków i różnych przełączników. Naprawdę widać, że ktoś z Mercedesa nad tym przysiadł i starał się uczynić tę kabinę po zmroku naprawdę fajną i moim zdaniem się to udało. Jeszcze na wzmocnienie moich słów o fajności pokażę, co się dzieje z nawiewami, gdy się zmienia temperaturę, gdy mamy obie strefy połączone, to wszystkie reagują tak samo, gdy się je rozłączy, to tylko odpowiednia część jest zmieniana kolorystycznie. Z przodu w testówce znalazły się matrycowe światła główne Multibeam LED za 5504 zł ekstra, a nad nimi obecne są paski do jazdy dziennej połączone z kierunkowskazami o wyrazistym kształcie. Kierunki w bocznych lusterkach też oparte są o LEDy. Z tyłu także króluje ta technologia i w tej części nadwozia również kształt świateł wypada bardzo dobrze, to znaczy nowocześnie, ale nie przesadnie ekstrawagancko, co do bryły nadwozia klasy E niekoniecznie moim zdaniem by pasowało. A tak złego słowa powiedzieć o wyglądzie świateł w testówce nie mogę.
Adaptacyjne LEDy w testowanym modelu pozwalają na wycinanie poszczególnych części wiązki światła w taki sposób, aby nie oślepiać innych kierowców przy jednoczesnym maksymalnym doświetleniu pozostałych stref na poboczach. Technologia ta w testówce radziła sobie bez zarzutów, to znaczy jedynie czasami na naprawdę długich prostych nie wyłączała świateł natychmiast, przy czym trudno ocenić, czy wtedy realnie ktoś jest już oślepiany, czy przyzwyczajenia z ręcznej zmiany świateł każą tak sądzić. W mniej niejednoznacznych sytuacjach, np. jadąc za kimś, albo gdy inny samochód wyjeżdżał zza zakrętu, światła działały bezbłędnie i odpowiednio szybko i precyzyjnie tworzyły świetlne tunele. Dodatkowo cechują się one naprawdę dużą mocą świecenia, więc komfort jazdy po zmroku z ciągle jasnymi poboczami poprawiały w sposób bardzo znaczący i ten dodatek wart jest swojej ceny. System dostępu bezkluczykowego wraz z elektrycznie otwieraną klapą bagażnika, co przy tym nadwoziu niezbyt często się zdarza, zamówić można za 6831 zł albo wchodzą one w skład jakichś bardziej zaawansowanych pakietów. Pilot, który to wszystko obsługuje, jest obły, jeśli chodzi o kształty, niewielki, cienki, niewyczuwalny w ogóle w kieszeni. Wykonany jest z przyjemnego srebrnego materiału oraz z fortepianowej czerni, co po 15 tysiącach kilometrów prezentuje się po prostu tragicznie i nie wiem, kto wpadł na pomysł, żeby taki materiał tutaj zastosować w samochodzie za takie pieniądze, ale zdecydowanie taka osoba premii nie powinna dostać. Do jakości wykonania kabiny już zastrzeżeń nie mam, występuje w niej dużo skóry i też dużo drewna, bardzo dobrze te materiały wyglądają. Mamy również przywiązanie duże do detali, na przykład kratki nawiewu czy głośniki firmy Burmester, które nie tylko dobrze grają, ale też dobrze się prezentują. Te wszystkie łączenia materiałów, szwy, to wszystko, no widać, że zostało naprawdę dopracowane. Na drzwiach mamy miękkie wykończenie podłokietnika, skórzane, w najniższych partiach drzwi jest twardo i można trochę narzekać, że w tej klasie wszędzie powinno być miękko, ale osobiście ani razu nie zwróciłem na tę sekcję uwagi, bo w bardziej strategicznych miejscach, na przykład tutaj wciąż jest skóra, boczki tunelu środkowego to jest skóra i włochate wykończenie. Tunel środkowy też znajduje się tutaj dużo dobrych jakościowo materiałów, drewno, to wszystko fajnie tutaj działa, te przełączniki, nic nie wydawało niepożądanych dźwięków, więc naprawdę w testowanym egzemplarzu pod kątem jakości można poczuć się docenionym i że siedzi się w prawdziwym samochodzie z segmentu premium. Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi mam taki solidny zapas wolnej przestrzeni. Nad głową jest gorzej, ponieważ przez opadającą linię dachu, gdy się konkretnie wyprostuję, to też konkretnie wbijam się głową w podsufitkę, ale przy bardziej naturalnym ułożeniu ciała jedynie lekko stykam się włosami, więc szału nie ma, ale nie ma też dramatu. Tunel środkowy jest w testowanym modelu bardzo mocno wystający, ale to nie ma za bardzo i tak znaczenia, ponieważ legalnie mogą podróżować w nim jedynie 4 osoby. Na środku mamy uchwyty na kubki.
Bagażnik w testówce ma 380 litrów pojemności, umiarkowanie wysoki próg, niezbyt duży otwór. Nie może się on również pochwalić regularnymi kształtami, ponieważ mocowanie klapy wcina się po bokach. Nie mamy tutaj również płaskiej podłogi. Po bokach w kufrze w okolicach nadkoli mamy kieszenie. Pod podłogą znalazło się trochę dodatkowej przestrzeni, częściowo zarezerwowanej na zestaw naprawczy. Podsumowując, testowany Mercedes to naprawdę rewelacyjny samochód, za który zapłacić trzeba ogromne pieniądze, ale dostaje się w zamian luksus i dopracowanie poszczególnych elementów na poziomie, którego nie zaoferują tańsze auta, a w trasie klasa E Coupe jest wprost idealnym kompanem dla osób poszukujących wysokiego poziomu wygody w usportowionym nadwoziu. Jeśli ktoś ma zatem niemal 500 000 złotych do wydania, to decydując się na testówkę otrzyma samochód, który na każdym kroku, od wyglądu przez jakość wykończenia, aż po rozwiązania technologiczne, będzie dostarczał frajdy z użytkowania. I to wszystko, co przygotowałem o klasie E Coupe. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jej test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. A jeśli ktoś nie ma, zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!